Opinie i informacje w następnym programie, pół żartem, pół serio, są sponsorowane przez B C N Productions i należą do redaktora programu, Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i we wtorkowych tajemnicach świata w wydaniu półgodzinnym. Drugie pół godziny będzie Państwo wiecie we czwartki, czyli będą wtorkowe i czwartkowe tajemnice świata. Kłania się Barbara Choroszy i witam gorąco i serdecznie słuchaczy w całym zasięgu elektronicznym, czyli intergalaktycznym, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, nie tylko w Chicago, ale gdziekolwiek dociera, proszę Państwa, stacja W P N A drogą właśnie elektroniczną. I możemy się dzięki temu słyszeć, kontaktować, popierać, wymieniać informacjami i o to chodzi, kochani Państwo, póki czas, póki można. Więc i przekazywać informacje dalej będziemy, to co jest dobre, to co powinni ludzie wiedzieć, aby w sposób świadomy y, móc obserwować i y, umieć posługiwać się, że tak powiem, wiedzą zdobytą w bardzo ciekawych czasach, jak to się mówi. Według słynnego przysłowia, obyś żył w ciekawych czasach, więc proszę Państwa, nam się udało. Więc tutaj w tych ciekawych czasach dobrze jest też y, sięgać po ciekawe informacje, które służą dobru człowieka i nie tylko, bo też i nasza natura potrzebuje dobroci i mądrości ze strony jej mieszkańców, czyli ludzi. Mówię tutaj oczywiście o naszej planecie. Proszę Państwa, dzisiaj obiecałam mówić o kodeksie Alimentarius na temat petycji, aby więcej przekazać, bo pytań jest wiele na ten temat. Nie wszyscy z Państwa posługują się internetem na tyle biegle, żeby móc samemu, samodzielnie odszukać sobie, <clears throat> zwłaszcza petycję. Petycję można znaleźć bardzo łatwo. Petycja będzie również na targach medycyny naturalnej, na które Państwa w tej chwili już codziennie zapraszam w imieniu ludzi związanych z medycyną właśnie naturalną, gastronomią, żywnością ekologiczną i jej produkcją oraz przetwórstwem, a także ochroną środowiska. Na to wszystko ma mieć nowe ustawodawstwo, które znane jest pod imieniem Codex Alimentarius. Drodzy Państwo, tę petycję samodzielnie możecie znaleźć pod adresem internetowym w w w kropka stop codex kropka p l i kreseczka ukośna petycje. Stop kodeks kropeczka p l kreska petycje. Jeśli Państwo chcecie skorzystać z naszych petycji, które będą wydrukowane i udostępnione na targach medycyny naturalnej, gorąco również zapraszamy. Ba, będzie nawet film. Film dokumentalny, na którym są, jest wyłożony cały projekt, yy, proszę Państwa, petycji. Również jeżeli Państwo wpiszecie się na tej stronie Stop Kodeks, zarejestrujecie się, na bieżąco będziecie do swojego komputera dostawać wszystkie informacje od ludzi, którzy działają. To jest w tej chwili taka jedyna droga, żeby można było skutecznie działać, bo trudno liczyć na media korporacyjne, więc gdzie jeszcze są wolne media i posługują się właśnie tym narzędziem informacyjnym, więc tą drogą jedynie jest szansa, abyśmy do Państwa dotarli. Drodzy Państwo, petycja kodeksu, yy, petycja kodeksu jest bardzo prosta i, i wiele danych nie potrzeba. Yy, chodzi o to, żeby yy, zaznaczyć, ale imiennie. Anonimów nie ma, więc imiennie trzeba się pod tym podpisać. Do końca roku trzeba zebrać milion podpisów, żeby, proszę Państwa, coś można było powstrzymać, zmienić, poddać rewizji <clears throat> całe ustawodawstwo, które, które można, proszę Państwa, można, nawet nie wiecie, jak dużą moc mają ludzie, kiedy działają w jednym zgodnym celu. Zgodnie przede wszystkim. A myślę, że jest o co walczyć, ponieważ tu chodzi nie tylko o zdrowie, tu chodzi już o życie ludzi. Chodzi, proszę Państwa, o naturalne środowisko, o nasze przetrwanie, o nasze dzieci. Więc petycja wzywa wszystkich odpowiedzialnych polityków przede wszystkim Unii Europejskiej do przeprowadzenia referendum w sprawie <clears throat> medycyny naturalnej. To prawo ma być usankcjonowane, mimo że w Stanach jest już praktykowane, ale od pierwszego, proszę Państwa, stycznia przyszłego roku ma mieć zasięg y, niewyobrażalnie niebezpieczny. Dlatego to nie są żarty. Y, chodzi o to, żeby każdemu obywatelowi zapewnić łatwy i nieskrępowany dostęp do terapii witaminowych i pozostałych środków naturalnych, żeby nie niszczyć ogrodów przydomowych, żeby można było korzystać z tego, co człowiek dotychczas robił zgodnie z wolą Boga, bo wygląda na to, jakby nauka i popierające instytucje Codex Alimentarius doszły do wniosku, że Bóg popełnił pomyłkę i zioła i wszelkie naturalne witaminy i mikroelementy są dla człowieka złe. A takie są, proszę Państwa, opinie naukowców. Wolne media, jeśli Państwo wejdziecie sobie na wiele stron, bo i czy strona Wolne Media, czy Codex Alimentarius, tam już linki Państwa poprowadzą.
Nawołują ludzi, cały świat. Ja mówię do Polaków, więc do Państwa będę kierować artykuły, które obiegają Polskę w poczcie elektronicznej. Polacy, otwórzcie wreszcie oczy. Zostaliście zdradzeni. Ratujcie się, póki jeszcze jest czas. Bie- bierzcie przykład z Irlandii, póki nie jest za późno. Jako ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że cynamon i bazylia według orzeczeń naukowców, według nowego kodeksu już zaliczyli do niebezpiecznych ziół właśnie cynamon i bazylię i według kodeksu trzeba już dla dobra człowieka zastąpić je sztucznymi środkami aromatyzującymi. I tak będzie po kolei, proszę Państwa, ze wszystkim. Chemicznymi środkami y, aromatyzującymi będzie się udawać przyrodę, natomiast prawa boskie i to, co Bóg dał człowiekowi, wygląda na to, że naukowcy i, jak mówię, instytucje, które to popierają, chcą wmówić Panu Bogu, że Pan Bóg stworzył coś niedoskonałego. Powiem delikatnie w ten sposób. A zatem przechodząc do konkretów, <clears throat> będę Państwu przytaczać informacje, które, skrótowo oczywiście, tego jest ogrom, które mam nadzieję zapadną w serce, w umysły i wspólnie, przynajmniej w tych akcjach, jakie możemy tu w naszym środowisku zorganizować, również osiągniemy jakąś pokaźną liczbę głosów protestujących przeciwko temu, proszę Państwa, choremu prawu, czyli żywności modyfikowanej genetycznie, napromieniowywaniu, nanotechnologii, nanotechnologii również, bo to jest, to jest, proszę Państwa, dopiero historia, aż nie chcę Was naraz wszystkim straszyć. No i oczywiście zwiększoną chemizacją żywności, to tak w największym skrócie. Czy uda się ochronić medycynę naturalną, produkcję suplementów, ziół, witamin, produkcję i przetwórstwo żywności ekologicznej? Ludzie pokażą, czy zależy im na tym, czy nie, czy naprawdę mogą być karmieni tak, jak się podoba elitom tego świata. Teraz już naprawdę mogę przejść do kodeksu Alimentarius, zadając pytanie sakramentalne Quo vadis homo? Dokąd zmierzasz, człowieku? Pytanie, które przewija się przez historię ludzkości nie po raz pierwszy i miejmy nadzieję, drodzy Państwo, że w tych czasach obecnej przemiany są to ostatnie lata, kiedy ludzie będą coraz głośniej to pytanie sobie zadawać. A zatem dla Państwa, którzy jeszcze nie za bardzo rozumieją, czym jest nowa, nowy kodeks żywnościowy, czyli tak jakby można powiedzieć zbiór norm, i standardów dotyczących żywności. Bardzo szeroki wachlarz jest tego, więc prawdziwe cele kodeksu Alimentarius są ujęte, drodzy Państwo, przez ludzi, którzy bezpośrednio są związani z ochroną zdrowia naturalnego i organizują w Europie, w Polsce bardzo mocne akcje protestowe przeciwko temu kodeksowi. Zebrali to w całe biuletyny, aby ludzie dostali pełną, rzetelną informację i możecie Państwo na internecie to znaleźć. Dzisiaj mówię do ludzi, którzy niekoniecznie na internecie posługują się tą wiedzą i dla tych ludzi również ten układ chcę wykonać, aby byli dobrze doinformowani. Co się wiąże z wprowadzeniem kodeksu od pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku? Wszystkie rośliny jadalne mają być obowiązkowo napromieniowane, poddane działaniu dużych dawek radioaktywnego kobaltu sześćdziesiąt lub cezu sto trzydzieści siedem, promieni gamma albo wiązek elektronów o ogromnej prędkości i naszpikowane pestycydami. Nielegalna stanie się sprzedaż naturalnych witamin, suplementów mineralnych oraz ziół oraz bazujących na nich terapii i już niektóre zostały y, zabronione. Zaakceptować ma się według tego kodeksu trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć różnych pestycydów, łącznie z tymi, które są podejrzane o silne działanie rakotwórcze, na przykład dwa cztery D, atrazyna, jak również zakazanych konwencją sztokholmską, na przykład preparat pod symbolem D D T. No i oczywiście zakaz sprzedaży heh, tanich środków, preparatów ziołowych i roślinnych nie posiadających oficjalnych testów klinicznych. Natomiast myślę, że nie muszę tu się rozwodzić. Państwo doskonale wiecie, ile trzeba wydać pieniędzy zgodnie z normami ustalonymi przez przemysł farmaceutyczny i całe lobby naukowe, aby osiągnąć, wypłacić się z takich testów, <clears throat> drogich badań stosowanych obecnie tylko dla leków syntetycznych, stosujących oczywiście te składniki, a także dla medycyny tradycyjnej. I myślę, że tutaj y, Państwo powinniście również wiedzieć, że od pewnego czasu dopuszczono już na rynek wiele y, tych uzdatniaczy, jak to się mówi, żywności sztucznych, chemicznych.